Nowoczesny sprzęt, budynek jak spod igły, wysokiej klasy specjaliści oraz darmowe leczenie. W nowym budynku Polsko-Amerykańskiej Kliniki Serc już pojawili się pierwsi pacjenci.
osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych, tyle wynosi powierzchnia nowego budynku kliniki. Nysa wzbogaciła się o oddział chirurgii naczyniowej, drugi w województwie po Opolu. Inwestycja ta jest niezwykle ważna z punktu widzenia mieszkańców regionu, ponieważ zwiększa dostęp w zakresie chirurgii naczyniowej.
W tym ośrodku zajmować będziemy się wszystkimi tętnicami obwodowymi, pełnym spektrum usług w zakresie chirurgii naczyniowej, zarówno endowaskularnej, czyli wewnątrznaczyniowej, małoinwazyjnej, jak i klasycznej.
Nowa klinika w Nysie to nie tylko sprzęt najwyższej światowej klasy, ale to przede wszystkim ludzie, specjaliści w swoich dziedzinach.
Bo tak naprawdę każdy, kto ma pieniądze, może ten sprzęt sobie kupić. Ten ośrodek to również wysoko wykwalifikowani chirurdzy, którzy swoimi umiejętnościami gwarantują właściwe wykorzystanie tego sprzętu dla dobra chorego.
Polsko-amerykańskie kliniki serc od dawna stawiają na kompleksowość rozwiązań. Nie inaczej jest w Nysie.
W jednym budynku są specjaliści zarówno kardiologii, jak i chirurgii naczyniowej, bo są to dwa nierozerwalne zupełnie tematy. Układ sercowo-naczyniowy człowieka powinien być leczony wspólnie przez specjalistów, którzy ze sobą współpracują. W jednym budynku mamy zarówno poradnię, jak i szpital z blokiem operacyjnym nowocześnie wyposażonym.
Dla mieszkańców Warszawy, Wrocławia czy Krakowa porady i możliwość leczenia u specjalistów zawsze były większe niż w mniejszych ośrodkach miejskich, ale ta sytuacja zmienia się i to dla takich miast jak Nysa szczęśliwie na plus. Mówiąc o chorobach układu naczyniowego, warto zapoznać się ze statystykami, które są dla nas bezwzględne.
Co drugi Polak umiera lub umrze na choroby układu krążenia. I to się nie zmieni w najbliższym czasie. W Unii Europejskiej na dzień dzisiejszy pięćdziesiąt trzy procent kobiet i czterdzieści siedem procent mężczyzn umiera z powodu chorób układu krążenia. W Polsce choroby nowotworowe stanowią też duży problem.
Nyska placówka już się sprawdziła jeszcze przed oficjalnym przecięciem wstęgi, ponieważ w niedzielę trafił do niej pacjent z tętniakiem, który wymagał zaopatrzenia chirurgicznego, a transportu do Opola mógłby nie przeżyć.